Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Czekoni. Musiałem sprawdzić, czy mi się nagrywał, czy nie, bo już nie wiedziałem. Dzisiaj Czekonia kontra zęby orka. Może to było, ale chodzi o to, żeby pokazać wam, że warto je robić. Podczas tych piętnastu minut wydropiłem, nie powiem ile, sami sprawdzicie. Natomiast powiem wam tak. Chodziło przede wszystkim o to, żeby pokazać wam, że następna tombola zbliża się wielkimi krokami. Jeśli dzisiaj nie zaczniecie, czy, czy jutro robić zębów orka, po prostu wypadną wam kolejne konta. No tak można powiedzieć bez żadnego problemu. piętnastominutowy odcinek, bo tak sobie wymyśliłem, o tyle powiem. W najbliższym czasie myślę, że będzie tombola taka, wiecie, świąteczna, majowa, czy nawet kwietniowa. Nie wiem kiedy, ale spodziewam się jej w najbliższym czasie. Ja aktualnie robię zęby orka na trzy postacie. Codziennie oddaję na każdej zęby. No niestety Czekonia jest tyle pechowa, że no nie wiem, chyba oddałem tutaj siedem czy osiem zębów i jeszcze ani jednego nie przyjął. A natomiast jest druga postać, której oddałem też siedem zębów i wszystkie siedem przyjął. To jest siedem na siedem przyjętych. Więc jest wielka różnica. Natomiast są też postacie, które przyjmują co drugiego zęba, tak? No proste, proste. Zauważyłem, że jak się wydropi takiego zęba, jest jakaś większa szansa na to, że się ten ząbek, to znaczy będzie on ok. Co z tombolą? Jak tombola wygląda? Możecie sprawdzić, wpisując tombola D I I M dwa i będziecie mieli całą tombolę pokazaną. Wszystko, co można było wygrać w tym roku, dwa lata temu, rok temu, więc się działo. E, temat tomboli w ogóle wpadłem na to, żeby zrobić taki filmik, no, no wiecie, no tombola tombolą, ale no też wielki motywator jest do tego, żeby po prostu nagrać coś z Czekoni. Każdy temat, jeśli ktoś ma jakikolwiek temat, bo wiecie, no nie oszukujmy się. Było kilkanaście marud, nie będę wytykał palcem, jakie to marudy były. Tak, <laughs> nie będę wytykał. Ale po prostu no, jest taka zasada, że często piszecie kiedy Czekonia i tak dalej, ale no coś z tą Czekonią trzeba robić, tak? No, ja dzisiaj postanowiłem właśnie wpaść na pomysł, żeby po prostu podrobić zęby orka i sprawdzić, jak one dropią. Nie wiem, następnym razem może będę robił księgi klątw, albo znowu zęby orka i znowu kolejne procenty będę wbijał przez kolejne piętnaście minut. Jeśli macie jakiś pomysł na kolejne tematy, piszcie w komentarzach, każdy temat zostanie po prostu wzięty pod uwagę. Naprawdę, każdy temat związany z Metinem.
Ale wracając do samego tematu. Jest kilka sposobów na zęby orka. Jeden już mieliście przedstawiony w pierwszym odcinku z takim strzykoni chyba z drugiego sezonu, czy nawet wcześniej trochę. Możecie go bez problemu rozpoznać. Nie, to był pierwszy sezon, przepraszam. Ja znajdę te linki, bo po prostu wrzucę w opis. Natomiast jest drugi sposób, czyli najprościej można iść i podrobić. Nie powiem tak, tutaj nie miałem ani butów, ani wisiorka, bo oba są na darku. Przede wszystkim buty, te kozaki oraz wisiorek złoty, z bonusami z H P i tak dalej. No wiecie, no, exp to exp. A Czekonie nawet jak po expie chociaż piętnaście minut dziennie, to coś wpadnie i zawsze można coś o czymś pogadać, tak? Proste, bardzo proste. Natomiast pytacie też, kiedy dziewięć dziewięć. dziewięć dziewięć wtedy, kiedy najmniej będziecie się tego spodziewać. Naprawdę. Uwierzcie mi. Ja aktualnie jakoś nie wiem, nie myślę o tym, żeby tego dziewięć dziewięć wbijać, po prostu expię. Proste. Nie siedzę całymi dniami, żeby tylko myśleć, żeby jak tu expić, jak tu wbić szybko ten level. Nie, to jest bez sensu. I powiem tak, ja nie expię na przykład na generała, bo dla mnie to nie jest jakiś taki exp totalny. Yy, natomiast nie, dzisiaj odcinek o tomboli, więc tombolę muszę powiedzieć, jak to działa. Pamiętajcie, że tombola jest aktualnie od trzydziestego poziomu i od ukończonych zębów orka kiedyś tam w przeszłości, prawda? Więc to jest potrzebne. Tu widzicie, mnie wydropił ząb orka, ja go nie podnosiłem. Nie wiem. Może to jest tak jak z tym orkiem, którymś tam, co jest ten, ten, ten na górze, tam na dole trochę jest też ich, że od razu wpada do ekwipunku. Możliwe, bo mam akurat chyba wyłączony czat, więc nie widzę tego. Jakoś tego nie sprawdziłem, muszę się przyznać bez bicia. Ale no powiem tak, no zęby orka dropią przynajmniej raz na piętnaście minut. To <laughs> możecie być pewni tego. I to jest bardzo dobre rozwiązanie, tak? No bo jeśli macie na przykład kilka postaci trzydzieści level, kilka kont, bo wiecie, możecie mieć na przykład cztery postaci na jednym koncie, no i co? No i zrobicie zęby orka na czterech postaciach i co? I będziecie mieli tylko jeden los i będziecie źli na mnie, więc yy, chodzi o konto. Jedno konto, jedna postać trzydzieści level z zębami z, yy, z trzydziestym poziomem powinno wystarczyć. Ja, ja już bym wbijał czterdziesty i księgi klątw, bo to jest chyba najbardziej rozsądne tak naprawdę, bo G F lubi zaskakiwać w najmniej oczekiwanym momencie, to jest gorzej niż ja. I powiem na przykład, że miałem mega wenę poekspić sobie w piątek, sobotę, niedzielę, tak po dwie godzinki, żeby już, no, zostało mi z czterysta K K do dziewięć dziewięć. Co się okazało? Mój internet chodził jak ślimak. Był, ale w pewnym momencie się wkurzyłem i wziąłem po prostu, zrobiłem z telefonu router, tak?
Co po prostu istnym, istną paranoją było. A to, że internet tam jest, wiecie, w telefonie tam chyba trzydzieści procent jest, jak się limit wykończy, więc on jako tako chodzi, tak, no nie, nie najlepiej, ale chodzi. Stronę można sprawdzić, czy napisać status na Facebooku. W ogóle muszę zrobić jeden czy dwa odcinki, takie jest zupełnie oddzielne, oddzielną tematyką. Mam nadzieję, że wam się spodobają. Może w postaci audiobloga, czy coś w tym stylu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak będę miał ochotę oczywiście. Ale na razie będzie ok. Powiem tak. Sobotnia zmiana czasu dobiła mnie strasznie. Obudziłem się w niedzielę, patrzę na zegarek. Uuu, tam dziesiąta przeżyje. Wstaję, wszyscy śpią, no to śpią. Bo wiecie, niedziela to się można wyspać, można spać do upadłego, tak? Poszedłem się przejść, pogadać przez telefon. Wracam do domu, patrzę na zegarek dwunasta, e, to jeszcze sporo czasu. Hmm. Tylko że dwunasta na stary czas. <laughs> Byłem do tyłu przez to chyba do pierwszej czy do drugiej tak naprawdę. Dopóki radia nie włączyłem i się okazało, że jak tam pamiętaliście, że dzisiaj jest zmiana czasu? Nie, kurwa, zapomniałem. <laughs> No ale dobrze, że to niedzieli nic to tak naprawdę nie było trzeba robić, bo jakby było trzeba coś jeszcze robić, wstać godzinę wcześniej, na przykład, nie wiem, jechać gdzieś o szóstej, czyli o piątej na stary czas, to bym chyba pociął się automatycznie. No ale tak jest. Mm, przynajmniej ładna pogoda była, tak? Więc ten brak internetu zrekompensował ładna pogoda, że można było iść na rower. A wy co robiliście? Bo wiem, że niektórzy na przykład sprzątali, inni grali, a inni ekspili, inni jeszcze coś tam robili. I sporo rzeczy. A wy co tam porabialiście? Mam nadzieję, że nie siedzieliście przed kompem, bo to by było dosyć głupie. Naprawdę. Ja to wam mówię. A w ogóle nie wiem, czy mogę wam zdradzić. Mam szatański plan na te wakacje. I poniekąd ten plan będzie też związany z wami. <laughs> Więc nie wiem, czy jeszcze mogę wam zdradzić, więc no... Nie, myślę, że na razie nie. Na razie niech to pozostanie kwestią e, waszych domysłów, co to może być za szatański plan. Ale na pewno się dowiecie o nim niebawem, jak już wszystko będzie zaplanowane tak naprawdę, o tak powiem. E, mam do was jeszcze jedno pytanie. Takie konwenty, jak było teraz ostatnio właśnie Pyrkon i, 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 i Intela ten Co nie wiem jak się nazywało i tam raczej by mnie nie było. Intel Game coś tam? Dobrze pamiętam? Nie, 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 nie wiem. No, ale coś takiego jak Pyrkon, prawda? To jeszcze będzie P G A Arena pewnie w październiku, a wcześniej coś jeszcze będzie? Może ktoś wie, coś słyszał, coś wie, coś, coś, no nie wiem, w ogóle coś akurat może wie na ten temat, czy jakieś imprezy tego typu też jeszcze będą? Bo powiem wam, że no ostatnio akurat tak trafiło, że to był tydzień po tygodniu ze swoją zajebistą gorączką i no niestety głosem jak u hipopotama. <laughs> Nie no, strasznie, strasznie zachrypniętym. Nie ma, nie, nie miałem w ogóle szans, żeby, żeby tam pojechać. Ja chętnie bym pojechał, zobaczył jak tam ludzie, wiecie, się przebierają, bo to jest dosyć ciekawe, tak? Oni muszą być naprawdę mega, mega wyobraźni, żeby się przebrać właśnie w jakiś taki kostium. A powiem sam, sam żeby chyba się pobawił w cosplay, coś takiego, chociaż raz. Tylko że no wiecie, no październik to już jest no, szarówka, zimno i tak dalej, tak? Nie wiem, w wakacje nie ma czegoś takiego gdzieś w Polsce? Czegoś ciekawego? Jeśli coś takiego jest, piszcie od razu na P W, czy nawet na Facebooka, macie link do tego Facebooka w opisie. Ostatnio też reaktywowałem Twittera, więc jak ktoś chce tam mnie poobserwować, co ja za głupoty wypisuję, to też tam bardzo serdecznie zapraszam. Chociaż na razie ograniczam się do wpisów, co na dzisiaj w programie. Więc okej. No i tak jakoś to wszystko zlatuje, tak? A tutaj widzicie Czekonia, no Czekonia sobie całkiem dobrze radzi. Powiem wam tak, ja nie spodziewałem się, że tak szybko będę bił te levele. Te procenty bardziej niż levelem, ale całkiem w pytę leci. Nie, nie mogę narzekać, nie mogę powiedzieć, że jest źle. Podoba mi się to. Ja może dlatego, że dawno nie grałem na P L-u, coraz fajniej mnie się tutaj po prostu bawi, tak? Nie spina się, tylko się bawi. Yy, w ogóle myślę, że niebawem zobaczycie u mnie dwie nowe serie. Z Medium i z Easy. Wiecie, że ja nie przepadam za bardzo za hardami, ale no hard. Namawia mnie jeden kolega, żeby z nim pograć. Nawet nie, nawet dwóch. Ale no, ja po prostu nie mam, nie mam, nie mam tego zaparcia, żeby na hardzie grać i wbijać na przykład maksymalne levele. Co do Invorii, ja tam jeszcze nie skończyłem, to nie było moje ostatnie słowo, ten ostatni filmik był do bani, nie podobał mnie się też, ja muszę zrobić coś lepszego. To nie można tak zakończyć serii, bo to by było nie fair do wszystkich, wobec wszystkich. Jeszcze na pewno pojawi się kilka odcinków, tylko trochę rzadziej.
Jak będę miał trochę czasu, to wiecie. A tutaj możecie, przed chwilą widzieliście, jak, jak wygląda D M G w ogóle Czekoni na, na bodym i na mentalu. Ja to D M G sprawdzę za kilka leveli i będziecie mogli sobie bez problemu porównać i wrócić do tego filmiku. I sami zobaczycie, że to D M G jakoś strasznie się nie różni. Nawet jak to są punktowe sprawy, to, to D M G jest całkiem okej. E, Pytanie jest teraz następujące, bo często pytacie mnie, kiedy Czekonia przyspieszy z levelem. Ona przyspieszy z levelem. Niech ja tylko wbiję dziewięć dziewięć i bówce z dziewięćdziesiąty. To Czekonia szybko doczeka się siedemdziesiątego piątego. Wiecie dlaczego? Mam przygotowane już kilka poli. I ja te poli wbiję na P. I wiecie, co się wtedy stanie? Wtedy szybciutko pójdę do V dwa z E Q, z Darka. I ten siedemdziesiąty piąty myślę, że wbiję w kilka godzin. Da się bez problemu. A jak już się wbije pięćdziesiąty piąty czy sześćdziesiąty pierwszy, to nawet silne ciało tutaj nie będzie potrzebne. <laughs> Naprawdę uwierzcie, bo to jest bardzo, bardzo szybki exp. O, już trzynasta minuta, więc już jestem blisko końca. Mam nadzieję, że nie widzieliście jakichś takich dziwnych, e, śnieżeń, czy coś to było przed chwilą. Mam nadzieję, że tego nie ma. Tylko mi program, wiecie, stwierdził, że do ramu za szybko nie wteguje tego wszystkiego, więc trochę go szumi. Mam nadzieję, że tego nie ma. Natomiast wy, teraz jak już się zbliża ostatnia minuta, możecie napisać, jaki temat chcielibyście, żeby był poruszony w następnym odcinku. Bo ja tak naprawdę dzisiaj o wszystkim gadałem. Od tomboli, po level up, po Czekonie, co się z nią będzie działo, jakie będą serie w przyszłości, jakie filmy będą w typu audiolog, mała niespodzianka, no i takie inne rzeczy, tak? A ja bym chciał pogadać o czymś, co może was interesować, na przykład, nie wiem, jakaś podstawowa sprawa związana z Metinem. A z Metinem? Um, powiem wam, że z P L-em dokładnie. Będzie jedna nowa seria, ale będzie to seria bardzo dziwna i będzie to tylko raz w tygodniu. Myślę, że opcjonalnie może być to niedziela, bo będę starał się, żeby to wszystko było bardziej poukładane i bardziej symetrycznie, żebyście wiedzieli co, gdzie, jak, dlaczego. No ale na razie muszę się uporać z tym moim zasranym internetem i po prostu go zrobić tak, żeby był. A nie mm, może dzisiaj będzie, może to wrzuci się, może się dokończy, może przejdzie się dziewięćdziesiąt dziewięć procent i nie wywali mi filmu gdzieś w połowie i tyle. Taki minus jedyny. A no i na pewno zobaczycie, jak nie grać w Lola. Czyli moją przygodę z Lolem, bo to jest bolesne. To by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Podobało się? Polub. Zasubskrybuj, skomentuj.